Szacuneczek, moi drodzy, jak zwykle i niezmiennie Bednar. Dzisiaj też zarzucimy sobie luźniejszym tematem, chociaż nie powiem, poruszył mnie trochę, nawet więcej niż trochę. Mianowicie, znaczy tak, no ja rynkiem motocyklowym typu 125 jakoś tak za mocno się nie interesuję, nie znam, no z wiadomych przyczyn. Ale co? Ale ostatnio przykuło moją uwagę pewna taka kwestia. Mianowicie postanowiłem, że wypowiem się dzisiaj o motorowerach, motocyklach marki Junak i Romet. W ogóle dzisiaj wieje tragicznie, masakrycznie, dlatego mam nadzieję, że w miarę mimo wszystko nieźle będzie mnie słychać. Zobaczymy. No i poruszyło mnie to, bo z ciekawości wszedłem sobie na stronę najpierw Junaka, potem Rometa, no i sobie tam troszkę poczytałem. No i pierwsze co mnie poruszyło, to hasło reklamowe, które i u jednej, i o drugiej firmy, opiera się tak naprawdę na historii i w jakiś sposób odnosi się do tego, że nadal produkują motocykle, które mają jakieś tam dawne korzenie. No, jak ja to usłyszałem, no to powiem wam, ogarnął mnie pusty śmiech. No, zapewne każdy zna, no przecież Zipa, te wszystkie Keewaye, Kingwaye, czy innego typu motocykle. No i słuchajcie, no każdy doskonale wie, że to wszystko jest jeden czort i wszystkie tak naprawdę tego typu motocykle, motorowery i skuterki mają bardzo podobne podzespoły.
I wszystkie dokumentnie podlegają pod Almot SA. Także można powiedzieć, że to wszystko jest one chuj. No, okej, rozumiem. Wszystkie tego typu Chińczyki. Ale jak to jest z Rometem i Junakiem? Słuchajcie, dla mnie to jest nic innego jak wybijanie się na czyichś plecach. A w tym przypadku, no, tymi przysłowiowymi plecami jest to marka, jest to nazwa Romet i Junak. No, ja tego nie pamiętam, bo za mały brzdąc byłem, ale pewnie wasi ojcowie, dziadkowie, no i oczywiście starsi tam gracze pamiętają te klasyczne modele. Może to nie był jakiś tam szczyt technologicznej motoryzacji, ale było to nasze. Było to nasze. I no, słuchajcie, no każdy pamięta te wszystkie ogary, motorynki. No i jak ktoś miał Junaka na dzielnicy, to był naprawdę gość. No wiadomo, no Romet może był mniej tam zaawansowany technicznie, także, ale już na przykład Junak, no słuchajcie, jak ktoś miał Junaka, to naprawdę przykuwał oko, bo były to motocykle naprawdę ładne, zrobione naprawdę solidnie i porządnie. A teraz mamy co? Teraz mamy taki sam shit chiński, jak wszystkie te inne firmy w koło. Naprawdę nie rozumiem człowieka, który to sprzedał. Znaczy rozumiem, bo pewnie jakbym dostał tyle pieniędzy, to też bym rozważał, ale no po co ludziom wmawiać, że coś jest częścią historii i w ogóle jak to ma tyle... To jedno z drugim nie ma nic wspólnego, no nie wiem, płacisz za Chińczyka tak naprawdę i dostajesz Chińczyka, tylko po prostu jest to znaczek Junak albo Romet. No, poczytałem troszeczkę jeszcze i były opinie na forach, że no słuchajcie, no nie negujmy tak tego i nie hejtujmy, bo przecież no ta marka najpierw powstaje od nowa i musi się wybić. I najpierw każdy przez to przechodził i musi zacząć od budżetowych motocykli i tak dalej. Słuchajcie, nie kupuję tego.
Bo no nie wiem, no o co mi dokładnie chodzi? No ale to co, chcą zbudować markę na czym? Na tanich chińskich podzespołach? Żeby, no nie wiem, no dziwne dla mnie to jest tłumaczenie, bo niech to będzie jakaś tam na mniejszą skalę, ale po prostu sprzedadzą dużo Chińczyków, bo fakt faktem dużo tego sprzedają. Sprzedają dużo Chińczyków i rzeczywiście tak jest. Tylko że no co, jak zrobią tą markę, wyrobią, powiedzmy, to po prostu powstanie więcej Chińczyków i to koło będzie się tak naprawdę nakręcać i powiększać. Więc tłumaczenie jest głupie, ale wiecie co, to jest taka patowa sytuacja, bo Romet i Junak tak naprawdę jest to Polska, a polski rynek jest taki, jaki jest. I po prostu jeśli będzie to produkowane na mniejszą skalę, to to znowu splajtuje siłą rzeczy. Tak jak miało to miejsce z Maybachem. Tylko że on od początku, jak zaczął ponownie robić te samochody, to było to naprawdę, naprawdę porządne samochody, elitarne, ekskluzywne i to, że tak powiem, była kontynuacja marki, a no właśnie, to jest dobry przykład, a nie zaczął robić chińskie tam samochodziki dla ludu, tylko tyle, że sygnowane znaczkiem Maybacha. No taka kwestia, no widzicie, pierwszy lepszy przykład. Powiem wam, jest 10 stopni, ale tak kurewsko wieje. Miałem dzisiaj polatać dłużej, ale chyba nic z tego. Żadna frajda. No i także wydaje mi się, sumując to wszystko, że sytuacja jest bardzo patowa, ale w takim stanie rzeczy ja chyba bym nie podejmował się tego robić, bo to jest strzał w kolano i bezczeszczenie imienia czegoś, co było nasze, polskie.
No, słuchajcie, no opinie nie wzięły się znikąd i z trwałością jest jak jest. I niestety jest to kicz. Jest to kicz. Fakt faktem, że budżetowy. I naprawdę, słuchajcie, ja nie mam nic do ludzi, którzy sobie kupią jakąś tam 125 Chińczyka. Okej, niech się nauczą jeździć, ale chodzi mi o sam fakt w tym przypadku sygnowania marki, sygnowania motocykla taką marką jak Junak i Romet. Także najlepiej by było, jakby ktoś te Chińczyki produkował, tylko markę, nazwę marki zostawił dla maszyny, która rzeczywiście ma coś z tym wspólnego, a nie po prostu przykleił sobie znaczek i bezczelnie, bo naprawdę to jest bezczelne. I bezczelnie podawał, że to jest takie z historią, jakieś tam ma korzenie. No gówno prawda, to nie ma nic z tym wspólnego, no. Także to jest troszeczkę takie naciąganie, ale takie grube naciąganie faktów, bo słabe. Postawa jest słaba i pomyślałem, że o tym wam powiem, bo to też mnie mierzi. W ogóle powiem wam, że motovlog to luksus, bo jak ktoś ma dużo jakichś tam przemyśleń, może to tam z siebie wyrzucić i powiedzieć, co sądzi na ten temat, bo fajnie móc sobie właśnie wyrzucić to z siebie i móc powiedzieć, co o tym myślisz, bo spraw, które w jakiś tam sposób cię dotyczą, albo masz jakieś tam wyrobione zdanie, jest dużo i dzięki temu taki motovlog ci to ułatwia i ja naprawdę się cieszę, że to zacząłem robić, bo dużo rzeczy mogę sobie teraz na spokojnie powiedzieć i oczywiście prowadzić tam jakąś tam polemikę z wami, bo lubię, jak już wspominałem wcześniej. I tyle, moi kochani, słuchajcie. Także temat wydał mi się ciekawy i godny poruszenia. I pomyślałem, że zabiorę ponownie głos w tej sprawie.
Także, moi drodzy, oczywiście jak zawsze napiszcie, co o tym sądzicie. Miło mi było, jakby się zaglądali na fejsika, ale nie namawiam, oczywiście nie namawiam. Jakbyście tam zabłądzili, to byłoby mi bardzo miło. Ja się już z wami żegnam. I no, strzałeczka dla was. Siemanko.